Wszystkie naleśniki wyglądają wspaniale, ale pierwszym, którego chcę spróbować, jest ta piękność w środku. Myślę, że ta dziewczyna jest bardzo podobna do mnie. Jeszcze nigdy nie widziałam swojego portretu na naleśniku. Smakuje niesamowicie. Rewelacja. Ale ten spalony kawałek nie wygląda apetycznie.
Not.
Chyba nawet nie będę go próbować. Zostały tylko naleśniki z trzeciego talerza. Palce lizać. To zdecydowanie najsmaczniejsze naleśniki ze wszystkich. Babciu, wygrywasz. Super! Hurra, wiedziałam, wnuczko, świetnie sobie poradziłaś. Zaraz wam pokażę. A masz! I jeszcze!